Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy, zapraszamy Was do wspólnego grania. A dzisiaj grają z nami Awe Dawid Spocony
Witam, siema, siema.
i Kubulek 51. Gramy Pary i mój Stary z widzami, no i budowanie. Startujemy, jedziemy z tym koksem. Wczoraj był live. Na live'ie Kubulek 51 wygrał 1200 fałdolcy.
Tak, dokładnie.
Oraz jeszcze jest, dzisiaj będzie dogrywka między Pakerem 83 a Kubulkiem 51, który z nich wygra 1200 fałdolcy. A drugie miejsce 400.
Będą emocje.
No, Kubulek już miał 400 fałdolcy, więc może być tak, że będzie miał dużo tych fałdolcy.
Tak, będą, będą.
Tak jak to napisano na Discordzie, będzie bogaty. A jak chcecie wbijać do nas do Discorda, pod każdym filmikiem jest link do Discorda.
<laughs>
Nawet jak zajmie drugie miejsce, to będzie miał aż 2000 fałdolców.
Tak.
A jak zajmie pierwsze, to będzie miał...
2800.
No... Nie 2800. Bo ma...
O 800 więcej.
A, tak, 1600.
Dobra, gdzie lecimy, chłopaki? Zastanawiamy się. Jakie zadanko by się przydało zrobić?
Zadania idylii. Umieść chromową. Poleciałbym na wykrzywione wieże.
A ja muszę zdać cześć lekcję, okej.
No i nie zapomnijcie o subskrypcji w górze, tak?
Tak.
Jasne, że tak. I dzwoneczek, jakby to powiedział Wicek Des.
My oczywiście celujemy w wygraną.
Jakby to powiedział Awe Dawid.
<laughs>
Gdzieś tam jest przegłos kogoś.
No. Oj, trochę mam lagi, to więc tak no.
Ława Dawida, ale taki cichy strasznie.
My dzisiaj byliśmy z Pakerem, oglądaliśmy repliki broni. 1000 zł kosztowała... Jak Dawid się nazywa ta broń?
AK czy chodzi ci? Nie wiem jaka broń.
No ta, co 1000 zł kosztowała.
M4?
Chyba.
Nie wiem.
No z groszy, co oglądaliśmy. Ile, jak to się, nie wiesz, jak się nazywała ta broń?
<laughs> Nie, nie pamiętam.
Ona była z tego, jak z tego ostatniego Modern Warfare, co no? Co graliśmy Modern Warfare.
Patrzyliśmy też w internecie minigana. Ale to minigun to nie.
Gdzieś tam, a kto ma głośniki tak włączone głośno tam? Może to głośniki tak słychać.
Ławę Dawida słychać to. To nie wiem, czemu ławę Dawida jest mikrofon taki czerwony. Na zdrowie.
Wiecie co, ja mam tak trochę lagi. Nie wiem, czy to słyszycie.
Słyszymy, słyszymy, słyszymy.
Słyszymy, słyszymy, słyszymy cię.
Mam legendarną skrzynkę, tak jak to powiedział Wicek. Uczy się.
Chłopaki, mam kluczyk.
Też mam kluczyk.
No to jest trochę opóźnienie.
No nie, nic tu nie było.
Właśnie Wicek będzie zapraszam. Zagramy sobie.
O wilku mowa. Teraz mnie zapraszam. Wiktorku, na razie nie możemy. Typy są tutaj. <clears throat> Się przestraszyłem.
Ty, gdzie jest Kubulek? Nie, Kubulek jest tutaj. Kogo? To jest daleko. A wy Dawid? Jesteś?
On mówi, że ma lagi.
On w miejscu jest. Widzisz go?
Może ma lagi, bo
Wywali.
Nie jestem, tylko no.
wywali go zaraz. A.
O, dobrze. Tylko jesteś w miejscu. Pokazuje mi, że jesteś jakby w miejscu.
Jak macie typów albo coś, zaznaczajcie od razu.
No, bo dalej nie wczytuję.
Aha. Żeby cię do lobby nie wywaliło. Ktoś tu jedzie. I pyk.
No, bo taki świetny, taki super lag na odcinku.
Pojechałeś mnie i za to dostaniesz.
Walczysz?
Spokojnie, Dawid.
Ale to mówisz, że walczysz.
O nie! Spokojnie, spokojnie. Ej, Kubulek. Co to było? Co się stało?
Tak, jestem w lobby, wywaliło mnie.
Aj.
Ale dacie radę, wierzę w was.
Dziękujemy.
Bez ciebie będzie ciężko. Bo ja tak jakbym tylko przeszkadzał, ale dobra.
Ale potężne rzeczy. Tu masz rzeczy, safe masz otwarty. To za. No nie. Ojej.
Jak coś, to będę was oglądać.
Dobra. Ty, a mi pokazało, że opuściłeś ekipę. O nie. Wiem, gdzie idziesz, Kubu. Otwieraj się. Otwieraj się. Otwieraj się. <laughs> Przepraszam, to był żart.
Czy może to takie zadanie?
Nie, nie niszcz, nie niszcz! O nie. Nie. Co ja zrobiłem? Jak ja głupi jestem. Ty, tata, gdzie ty jesteś? Bo ja specjalnie dla ciebie zostawiłem beczki, a tak naprawdę zniszczyłem niechcący.
Paker, fajna pompa.
O, dziękuję. Dzik tu jest przecież. O nie.
O!
Nie mogę go.
Daffy też fajna pompa.
Dziękuję. Ale dzika nie.
Nie widzę, też fajna pompa. Wszyscy macie fioletowe pompy. Brawo. Tylko że Daffy ma złotą.
Ale jaką? Tą Ewochrom?
Kto to strzelił?
Tak.
Uuu, no to ładnie. Będzie miał niedługo mityczną.
No.
O, tu jest niebieska.
Już mam pomysł na tytuł. Na tytuł filmu. Oj, Paker padł.
Co się stało?
Nic.
To niech teraz idzie do mnie, ja nie idę do niego. Jak się bawi.
Paker, ty się wystrzeliłeś?
Kubulek!
Co ja zrobię? No, ulecz mnie. Nie!
Nie lecz go, Kubulek.
Nie!
Czego, zaraz zbijemy go.
Nie, bo zginę.
Dawaj go, zaraz ktoś przyjdzie i ten. I z pompy będę.
Nie, będzie, no ja wiem, co oni zrobią. Ha, dobra, jest, o jest, dziękuję. Jak jeszcze raz zobaczę granaty, to nie wiem.
Ale ty się Paker wystrzeliłeś, czy co się stało? A.
Już nigdy nie będę rzucał granatów.
<laughs>
Jezus!
Spokojnie, siebie nie wystrzelicie, jak już to siebie. Ale nawzajem siebie nie wystrzelicie.
Wiem o tym. Ale i tak nie lubię granatów. Nie! A, myślałem, że to... Dobra.
Tytuł to będzie oddziały z dwoma widzami, ale bez jednego widza.
<laughs> Albo wygrana bez grania.
<laughs> No.
Mam pytanie, zresetują liczbę sztabek złota? O, dziękuję.
Mi się nie zresetowała, ja mam 5000.
Pić? Okej. O.
Pakero ma.
Mam tutaj rybkę.
Ktoś tam strzela, chłopaki. Przypominam, że burza idzie.
Chłopaki, musicie do strefy iść. Chociaż w sumie jeszcze nie.
A, dobra. Tutaj idź do niego. Ja pójdę tutaj, tędy. Albo chodźcie wszyscy do jednego, będzie sprawiedliwie. Tylko ja nie chcę kierować. Kierujcie. No nie. Kierujcie.
My...
Żeby było sprawiedliwie.
Każdy ma z nas klucz.
Ja mam dwa. Może być klucz.
Możecie na kolejny save otworzyć.
Tak, sej.
Nawet dwa w sumie, jakby tak nie patrzeć.
Utopimy się.
Nie, damy radę. Damy radę. Zobacz, damy radę. Patrz. Udało nam się. Znaczy samochodowi się udało. Idziemy. To jedziemy potem safe, czy nie?
To jest różnica. O, ja muszę wrócić do drzewa.
O, ja też. Nie. Tu masz obok. Przepraszam, tu masz obok. Teraz tylko znajdę skałę. O, już widzę. Ze snajperem. I już widzę. Co się stało? A, idziemy tam.
Lama!
Gdzie lama?
No była tam lama, nie widziałeś?
Po lewej, po lewej, po lewej, tutaj jest.
Tam, gdzie Kubulek idzie.
Kubulek idzie do niej.
O, tu jest. Czekajcie, snajpa! Ej, snajpa na hita. Nie no. Ja bym chciał matce.
Coś za dużo tych potek mamy. Coś mi tu nie gra.
Ja mam 4 potki.
Ja mam 6 małych potek.
Ja mam nie potki, przepraszam, tylko ja mam splesze.
Duża potka.
To chyba taki znak, że będzie ostra bitwa.
No. Żeby nie będziemy mieli później żadnych potek. Często tak jest. Ktoś strzela. Bot.
Widziałem, jak leciało.
Jest tam na moście. Dawaj snajper. Snajper Paker.
Ehe.
I z tyłu widzę plecy też ktoś tam strzela.
O!
Brawo.
Nie!
On gra chyba bez budowania, tak mi się wydaje.
Jest.
Jaka snajpa, brawo. Tam też są, no.
Paker, snajper.
Tam zaznacz, tam zaznacz.
Dobra, nie żyją tutaj.
Tu jeszcze coś. Tu są z tyłu!
Paker idzie sam, tak? A my z Kubulkiem jesteśmy daleko.
Nie. Nie. Czekam tutaj.
Czekaj na nas.
Tu są pod górką. Mam, tu są, o tu, będę. <gasps> Strzela. Niech kogoś wezmę.
Kubulek, idziemy do niego szybko.
Gdzie oni są? Nie widzę. Tu są wyżej, ty. Tu są wszędzie.
W strefie są.
Aj!
Paker, mogę coś dodać?
Tak.
Bo ogólnie to na live, jak ktoś był, to wie, a jak nie wie, to, a jak ktoś nie był, to powiem wprost. Bo Kubulek na live dostał nowe przezwisko, jakim jest Kubełek.
Tak, to strzela z drugiej strony, z tyłu. Plecy mi robi. Kubulek potrzebuje pomocy.
A!
Uważaj! To?
Jezu! DMR ktoś używa.
Balon.
Broni, której bardzo nie... O, i jest ta ostra bitwa.
Leżę tutaj, dobijcie go szybko!
Ta
Brawo!
Dobra.
ostra bitwa.
Dobrze, Kubulek. O nie, Kubulek padł.
Kubulek leży.
Gdzie oni są?
Tam z górki na lewo. Na lewo!
Tam z góry, tutaj.
Tam z górki na lewo.
Ma ktoś...
Idzie do ciebie, Dawid, idzie.
Zdążę.
Przy samochodzie będzie zaraz.
Zdążę.
Idzie po prawej stronie.
Zdążę.
Zdążysz.
Dobił mnie.
Dasz radę.
Patrz, dobił, ucieka. O, dobra, jednak nie.
Ajajaj. Dasz radę, dasz radę. Uważaj!
Następny.
Dasz radę.
Zabuduj się.
Kubulek potrzebuje pomocy.
Dobra. Co jest? Nie, zginę.
Kurde, ale spamią.
Przepraszam, Kubulek, ale muszę uciec. To jest naprawdę.
Kubulek ma chłopa. Czy da radę? Czy da radę? Na pewno da, bo to Kubulek.
Paker, pomóż mu.
Najpierw się
Kubełek.
Idą.
Ajajaj. Ale to tylko dlatego, że spamił.
No to właśnie muszą.
Nie no, Kubulek oddał itemy, ale musiał dobić, nie?
Ja, oni są wszędzie. Myślałem, że tu jest, jeju.
No.
Ja uciekam stąd.
<laughs>
O nie.
Dasz radę.
Ile drużyn?
14 osób zostało. Paker musi być chociaż w trójce.
7 drużyn jest. No oni są wszędzie, mówię wam.
Kucnij.
No uważaj. Drzewo leci. Prawo!
A nie widział? Nie widział mnie. Ślepy. Nie wiem, żartuję. Ucieka. Albo nadal patrzy.
Zajmij sobie najwyższe miejsce w strefie <clears throat> i tam czekaj po prostu.
13 osób, chłopaki.
Przepraszam, dziku. Muszę zdobyć jedzonko.
Nie!
Dzik ratuje świat.
No, ratuje mnie.
No na widoku, pięknie na widoku.
Teraz Pakera ratuje. Wszystko nagrane.
Spokojnie.
Jeszcze może po nasze karty.
O, to nie wziąłem twojej karty? No nie, ja myślałem... Dobra, chyba to zrobię.
A i tak nie ma gdzie nas ten obudzić.
Tu się zrespili teraz.
A no.
Krzak.
Jeden.
Będzie mnie widział.
Chowaj się w tym krzaku, siedź w tym
O
To jeden.
krzaku.
jeden tylko.
Kucnij.
To wejdzie do samochodu.
Co to był za dźwięk?
O Jezu. Co on robi? To jest...
To jest World Cup.
Co jest? <laughs> 87.
87.
Oni grają tu chyba World Cupa. Albo Phoenix.
Chyba wiedzą, że jestem w krzaku.
14 osób.
14 cały czas, to jest normalnie turniej. Snajperką ktoś powala 131 metrów. Są normalnie pro playerzy. O!
Właśnie, proplayerzy. Ty też jesteś proplayer.
Tam, ty masz wygrać to. Zostawiłeś nas na polu bitwy.
O nie.
On cię nie widział.
Nie widział mnie, bo się spojrzał w moją stronę.
Schowaj się w krzaka, schowaj się.
No, to było trochę takie
Podejrzane.
trochę podejrzane, no.
Nie strzelaj w niego, nie strzelaj na razie.
Masz strefę, to się cicho.
Tak, nie odzywaj się nawet do mikrofonu, nie mów. Ci usłyszę cię.
Ja przestraszyłem się, że to mnie zaraz gniecie.
Że oni jeszcze nie wiedzą, że... Dwa, teraz! Dobre!
Teraz ten idzie tego leży na widoku. Patrz.
Kurde! Blisko było.
Nie chciałem w drzewo, ja w drzewo specjalnie chciałem.
A.
Jakbym go trafił, to ja nie wiem. Ej, to strefa.
9 osób. Dobrze, ale mógłbyś jeszcze troszkę posiedzieć w tej.
Paker snajper.
He. Oni będą mnie lubić za to.
Zobacz, czy tam gdzieś jakaś apteczka albo coś, szukaj.
Patrz!
Biedny typ ten sam.
Nie, uważaj.
Dobra.
Dobrze. Przykaj. Uważaj, bo strefa będzie iść.
Ej no, ale chyba powoli.
No nie wiem. Trochę będzie iść. Pa.
7 osób, dawaj młody, uciekaj.
Ja trochę w sumie powoli.
Ile drużyn? 3, o Boże.
Jest?
Ja na tamtą bym szedł.
Patrz! Patrz!
Jest pod tym, na dole jest, na dole jest.
Teraz! Leży go! Dobrze, i teraz drugi. A! Nie wierzę w to. Ewoluj broń. Haha! Paker snajper!
Akra sniper.
Pod łakiena.
Nie!
Oj.
Oj, teraz to się zaczyna.
Oj, oj, oj. Zaczyna się. 4 na jednego pakera. No, musisz jakoś przejść niestety. Buduj się tam i teraz od prawej i będzie git.
Właśnie nie chciałem tych tutaj obok, bo bym miał przegraną. Bo jestem teraz sam na 4.
Ja bym chyba dał radę, wiecie? Ja bym chyba dał radę, czuję to, żebym dał radę.
Ulecz się, ulecz się.
O, jednego... O Boże.
O kurde. Jednego zesnajpisz, będzie już w miarę dobrze.
Jak dam heada, no to komuś, no to jest dobrze.
Drugiego zesnajpisz, będzie jeszcze lepiej. Trzeciego to będzie koniec. A bo to bot jest.
No.
To jest na... Jak można brać tych? Jak można brać NPC-ów 2K 2-2?
To już jest tu na dole, patrz.
Czego? Nie!
Nie!
Ajajaj, pięknie.
Aj, aj, aj.
0 killi miał, no nie. Akurat ten musiał.
Brawo, brawo.
Drugie miejsce, piękny mecz.
Super, super, super.
Gramy jeszcze raz.
Tak, gram jeszcze raz. Mam nadzieję, że już ze mną.
Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Jakbyś był... Tak, zapraszamy serdecznie, pozdrawiamy, hej.
Nara.